Siema, ja jestem SimGames, a to już szósty odcinek z serii Zagrajmy w The Sims 4. I tak szybko mówię, bo tak, Arnold był gdzieś tam, był przy pożarze i Gosia, ona umierała przed chwilą i właśnie zaczął się poród, jak widzicie. I widzicie, o, Arnold wykrył pożar. I on ma jakiegoś kogoś, grób w ekwipunku, zobaczcie. Gdzie on jest? O, zniknął ten grób, ale dziwne. Ale... Oj, dobra, on też musi się ogarnąć. On też musi się ogarnąć trochę. Ale dobra, idziemy, bo jej się poród zaczął, poród się zaczął, poród się zaczął. Będę fotki cykać. Fotki, fotki, fotki. Fotka. Pierwsza. O Jezu, ona sika.
Oh, Tessa. Oh. Oi.
Szybko, szybko. Nie sikaj teraz, no halo. Kołyska, kołyska, kołyska. A czekaj. Zobaczymy, czy sama tu pójdzie.
Ayola.
O Boże święty.
Ooh. Oh. Oh. Nobu.
I zaraz tu je, tak? Okej, to przyspieszę to. A potrzymamy ją trochę z porodem, zobaczymy. Co my... Nie, nie rozmawiaj. Aha, czyli rozumiem, że on tak normalnie. Stop, bo ona już narzeka, że ból brzucha, tak? Tak? A tu pisze? Już pora! I teraz ty jedna czy dwa? Jedno dziecko urodzę. O Boże, wszyscy tacy brudni chodzą. Nie, nie sprzątaj mi w ciąży. Dobra, nie będziemy jej przetrzymywać. Urodź dziecko. Ale super! Tu muszę ustawić jakoś ładnie kamerkę. O. Jak ona tu przyjdzie. Ojeja, ojeja. Ty taki brudny do łóżka, idziesz się kłaść. Oja. Szybko, szybko. Gosia rodzi, Gosia rodzi, Gosia rodzi, Gosia rodzi.
Oh,
No. Jezuniu.
oh, Nobu.
A. Jeja.
Ayola.
No rodź, rodź, rodź. Uwaga. Ojej, ktoś mi na Skype'ie pisze. Dziewczynka. Czemu zawsze dziewczynka mi się rodzi? Zawsze. Aha. Imię. Marta. Nazwisko. Ja myślałam, że drugie jest. Nie z... Marta. Szraga. Jej. Drugie dziecko? Dziewczynkę kolejną. A to będzie Tatiana. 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 I gdzie ona to drugie dziecko będzie miała? Ojena! Ej, a gdzie jest drugie? What? Czemu ono tu się zaspełniło? Ale dziwne! Zespełniło się dziecko normalnie, nie? <laughs> O Boże święty, czekajcie. Ej, da się z dzieckiem przestawiać kołyskę. O Boże. No dobra, to tego misia usuniemy. Tu. Naprawdę dwójka. A chciałam jedno, bo teraz nie będę ich... Dobra. Trudno. Misio. Misio. To oga. To tu. Misio tu. Okej. O Boże. Czy może postarz? Postarz, gdzie jest postarz? Nie ma postarz! Pokazuj. Pokazuj tatusia. Tu też pokazuj. Gdzie jest pokazuj? To pokazuj! Przetuj o więcej opcji. Jest tutaj postarz, a tamten nie może?
Sensei. Elaine.
Pokazuj. Arek. Ojej, no jak słodko. Już jest chuda. Hehe. No jak fajnie urodziła dziecko. Popisuj się! Nakarm piersią. Przewiń. Nie, na razie nie. Kołysz. Znowu mi ktoś pisze.
Pewnie arcypokę i pozdrowionka dla arcypoka. Ojej, no ale słodki. Przytul to. Arnold, ej właśnie, Arnoldem trzeba by się zająć, czekajcie. No. O Boże. To tak. Najpierw pójdziesz posikać się, potem się umyjesz. Potem coś zjesz. Ojoj. Zjesz mi. Dobra, to zjesz. <laughs> To mi zjesz. I pójdziesz spać. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale posłuchajcie. Ej, gdzie jest drugie dziecko? Jest tylko jedno, ej. Gdzie Tatiana? Aha. No zresztą dobrze, bo nie chcę mieć tego jednego. Dobra, to było chyba tyle, na tyle w tym odcinku. W następnym się trochę pobawimy z dziećmi. O, jak słodko śpią! Ojeja! Muszę im zrobić fotkę. No dobra. No to nie zapomnijcie zasubskrybować, zostawić komentarza pod tym filmem, dać łapki w górę, bo to motywuje. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć!